Wiernego miałem druha, pochodził z moich stron. Kochaliśmy się czule i razem szli pod kule. Gdzie ja, tam zawsze on, gdzie ja, tam zawsze on. Jestem córką Floriana Dzięcioła. Mój ojciec był wyjątkowym człowiekiem.
Florian Dzięcioł, mój dziadek, urodził się 25 kwietnia 1895 roku w Zakrzewie, powiat Wolsztyn, jako jedno z 12 dzieci Tomasza i Pauliny z domu Setnej. Mama zmarła mu, gdy miał 8 lat i był wychowywany przez starsze siostry. Ukończył czteroklasową niemiecką szkołę powszechną w Zakrzewie. W 1915 roku został powołany do armii niemieckiej.
Kochał nas bardzo, mamę, nas dzieci, czwórka nas była, ale jednak mimo wszystko musiało być w domu coś pochodzącego z wojska. Więc był rygor, była podział pracy i tak dalej. Codziennie rano ojciec przy śniadaniu już informował nas, co jest do zrobienia i kto będzie co robił. I nie było już żadnych wykrętów, tylko każdy musiał zrobić to, co do niego należało.
Wychowany był w duchu patriotyzmu, w duchu takiej pobożności. Charakter pisma i dokumenty, które po nim pozostały, właśnie świadczą o tym, że bezbłędnie pisał, pięknie pisał, pięknie się wysławiał. Dla mnie to był taki wzór do naśladowania. Dziadkowi jesteśmy wdzięczni za to, że dzięki jego przezorności w domu zachowało się bardzo wiele dokumentów i pamiątek. Na każdym zdjęciu, na każdym liście, który trafiał do domu, była adnotacja, żeby zachować na pamiątkę. Żeby nie zniszczyć, jak on to pisał, nie obrudzić, ale zachować na pamiątkę. Tu akurat mamy mój udział w Powstaniu Wielkopolskim, w którym szczegółowo opisuję wszystko, co się wydarzyło w czasie jego udziału. Jest to dla nas bardzo cenna pamiątka, bo to jest rękopis, który potem był wielokrotnie powielany.
20 grudnia 1918 roku po przeszło 3,5-rocznej tułaczce wojennej wróciłem do domu. Byłem 28 miesięcy na froncie w Serbii, Francji, Rosji i Włoszech. 19 lutego byłem ranny pod Verdun.
Teraz myślałem o zamianie oręża na pług i odpoczynek.
Ale już 27 grudnia wziął czynny udział w spotkaniu w sali u Fellnera w Zbąszyniu, gdzie było pierwsze potajemne spotkanie młodych ludzi chcących walczyć o wolną Polskę.
Tymczasem jak piorun z pogodnego nieba nadeszła wieść, że na skutek zrywania polskich chorągwi wywieszonych na cześć przybycia do Polski Ignacego Paderewskiego, Poznań chwycił za broń. W tej chwili zorientowałem się, że nie będzie tak łatwo, jak przypuszczałem. Hasło rozprawienia się z orężem, z najazdem pruskim przyjąłem z największą satysfakcją.
Tutaj mam zaświadczenie jego przełożonego Stefana Grygiera o jego zachowaniu w czasie, gdy służył w armii niemieckiej, że był karany za mowę po polsku, że był zapisany jako wrogo niemiecko usposobiony i że istniało polecenia, żeby dzięcioła mimo waleczności za wrogo niemieckie usposobienie nie awansować.
Żywo w pamięci pozostały mi szykany wyrządzone w wojsku za mowę polską i pisanie po polsku listów z pola do rodziców i krewnych oraz katowanie w szkole za strajk w roku 1906. Na skutek zajścia w Poznaniu w dniu 27 grudnia 1918 roku zwołano tajne zebranie w pierwszą niedzielę po świętach na sali pana Fellnera w Zbąszyniu, w charakterze konspiracyjnym wszystkich młodych ludzi, w którym brałem udział. Uchwalono się zorganizować w Sokole i być gotowym na wszelkie ewentualności. A skąd broń? Zapytał mój dobry przyjaciel Józef Kubiak, poległy później w Nowej Wsi. Znajdzie się, brzmiała odpowiedź.
Dziadek w 1935 roku dokładnie spisał swój udział w Powstaniu Wielkopolskim. Szczególnie szczegółowo opisał udział w potyczkach i bitwach, które miały miejsce pod Nową Wsią Zbąską. Zakrzewo jest oddalone o niespełna 5 kilometrów od tej Nowej Wsi i od samego początku drużyna zakrzewska brała czynny udział w tych walkach i potyczkach w tym rejonie.
Walki o Nową Wieś Zbąską miały miejsce 17 lutego 1919 roku, czyli już dzień po podpisaniu rozejmu w Trewirze, który kończył działania na wszystkich frontach Powstania Wielkopolskiego. W przyczółku, który bronili powstańcy z drugiej kompanii II Batalionu Poznańskiego pod dowództwem Korneliusza Manna, zaatakowały siły niemieckie siedmiokrotnie silniejsze. Mimo wielkiej ofiary męstwa powstańców, wielu powstańców trafiło do niewoli, wielu zostało rannych, wielu też poniosło ofiarę najwyższą, ofiarę śmiertelną, między innymi podporucznik Korneliusz Mann.
Podchodząc do zabudowań folwarcznych, zauważamy uciekających trzech Niemców. Salwa oddana w ich kierunku ze skraju lasu kładzie dwóch z nich na śniegu. Trzeci natomiast zdążył uciec za kopce z kartoflami i usiłował zwiać. Pomimo że ranni leżeli bezbronni, wiara dalej do nich bije. Wówczas występuje naprzód i stanowczo nawołuje do zaprzestania strzelaniny. Zachęcając do pójścia za mną, zrzucam z siebie kożuszek i puszczam się za uciekającym. W ślad za mną poszedł tylko druh Wit. Niemiec, widząc beznadziejność ucieczki, poddaje się. Odprowadzamy go z triumfem.
Dziadek był wyjątkowo inteligentny, był uzdolniony muzycznie, grał na skrzypcach, grał na fortepianie, który był w domu.
Bardzo lubił śpiewać i często nawet w pracy, czy orząc, czy co to, śpiewał na cały głos. A szczególnie wszystkie melodie walce Straussów.
Bardzo wiele miał piosenek takich żołnierskich z okresu walki i w armii niemieckiej, ale również które powstawały już w czasie walk powstańczych, czy ewentualnie wojnie bolszewickiej, w której również uczestniczył.
Z których ja zapamiętałam tą, którą często jeszcze śpiewam. Wiernego miałem druha, pochodził z moich stron. Kochaliśmy się czule i razem szli pod kule. Gdzie ja, tam zawsze on, gdzie ja, tam zawsze on. Nadeszła zła godzina, strzał celny skądś padł. Na niego przyszła kolej, a mnie tak serce boli, jak gdyby ginął brat, jak gdyby ginął brat.
Szkoła stoi pod obstrzałem i o bezpośrednim podejściu ani myśleć. Musimy wejść na ulicę wyżej położoną, a tutaj od kul drzazgi z płotów pryskały. Skokami od domu do domu doszliśmy na krzyżówkę. Tutaj właśnie do domu gospodarza chłopka wnoszą rannych. Poznaję jednego z nich, mego serdecznego przyjaciela Kubiaka, który tak odważnie swego czasu w sali Fellnera zapytał, a skąd weźmiemy broń? Ciężko ranny w brzuch był konający.
Tę chwilę, w której pocieszałem konającego kolegę, wykorzystał Feliś. Sam poszedł do szkoły po amunicję i przywlókł 4 skrzynki, co było wyczynem nie lada. Z wielkim bólem pożegnałem konającego z rozprutym brzuchem przyjaciela i podążyłem z powrotem do mojego kulomiotu.
Mimo wielkiego oddania, męstwa powstańcom nie udało się wygrać tego boju o Nową Wieś Zbąską. Warto zauważyć, że mieszkańcy Nowej Wsi Zbąskiej, ale też całej gminy Zbąszyń do dziś pielęgnują pamięć o wydarzeniach, które miały miejsce ponad 100 lat temu.
Udział dziadka w Powstaniu Wielkopolskim był bardzo częstym tematem rodzinnych rozmów. Ja dziadka nie poznałem, bo zmarł w 1964 roku, tuż po moich narodzinach, ale pamięć o powstaniu była taka bardzo żywa. Na większości spotkań rodzinnych wspominano właśnie ten czasookres. Wspominano i zawsze mama nam powtarzała, że dziadek bardzo kochał swoją ojczyznę, bardzo mu zależało na swojej ojcowiźnie. I to, że wziął udział, to było tak dla niego oczywiste i ważne, bo sobie nie wyobrażał żyć pod zaborami, pod okupantem niemieckim. Dlatego cały czas powtarzał, że musimy dziękować Panu Bogu za to, że możemy mówić po polsku, że możemy pisać po polsku. We wszystkich swoich dokumentach i listach odnosił się do Pana Boga. Zawsze mówił, że nad wszystkim jeszcze jest Pan Bóg i mu dziękował. Wszystkie były z taką adnotacją, żeby je przechować i zostawić dla potomnych. I zostały. Właśnie to jego umiłowanie ojczyzny, umiłowanie Pana Boga przyczyniło się do naszych sukcesów, bo to jest dzięki jego postawie, jego zachowaniu, jego pracy my dzisiaj jesteśmy, my funkcjonujemy i możemy dawać świadectwo o nim.
Udział Wielkopolan w powstaniach zawsze kojarzony jest z męstwem, z oddaniem. Nie inaczej było też w 1918-19 roku, kiedy to powszechny zryw narodowo-wyzwoleńczy przyniósł Wielkopolsce, praktycznie całej Wielkopolsce, niepodległość, która Wielkopolska została przyłączona do niepodległej Rzeczpospolitej. Niestety nie udało się przyłączyć i odbić Zbąszynia, który to na swoją niepodległość musiał poczekać jeszcze rok.
Walka była skończona. Klemczak zarządził zbiórkę. W szeregu ustawiło się około 50-55 druhów. Nasze straty wynosiły 4 zabitych, natomiast ilu było rannych, nie wiem.
Zważywszy, że kompania liczyła 120 ludzi, to wynika, że duża część członków zginęła.
Nadeszła zła godzina, strzał celny skądyś padł, na niego przyszła kolej, a mnie tak serce boli, jak gdyby ginął brat, jak gdyby ginął brat.
Rata nieprzyjaciela około 22.